Chylą się głowy przed kolejną stacją. Modli się matka o zdrowie dla syna. Wypłakuje oczy za rodzinny stres. Samotna w tłumie jest niewidzialna. Chce tu pod krzyżem ukoić swe łzy. Ciekawość tłumu, obojętność tłumu, brak zrozumienia, a nawet złość. Jeden coś powie, drugi dopowie i to już wszystko. Tego i tak dość. A syn umiera wśród uciech gawiedzi, wśród swoich bliskich braci i sióstr. Kto ci, o matko, poda dziś rękę? Kto cię, o matko, wesprze, przytuli? Chylą się głowy przed kolejną stacją. Chylą się głowy tak od tysiącleci. A rozpacz matki zawsze ta sama. A rozpacz matki zawsze przegrana. Pozostajemy w tym nastroju modlitewnym. Dziękujemy Wam za tą atmosferę modlitewną. Rzadko się zdarza, by w tym teatrze cały teatr tak się modlił. Aktorzy, my jako widzowie, aktorzy, idziemy na Golgotę. Jesteśmy jednymi z nich. Pozwólmy działać Duchowi Świętemu. Pozwólmy wejść Bogu w nasze serca i sumienia. Odpowiedzmy sobie sami na wiele pytań. Trwajmy dalej. Na koniec czeka nas radosna chwila największego zmartwychwstania.